Hej, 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 witajcie serdecznie w 20. odcinku z gry Ratchet & Clank. No i cóż, w tym odcinku lecimy na planetę Kalepo 3. Jeśli się nie mylę, a chyba się nie mylę, ale zaraz się przekonamy. I do Kalebo 3.
Wybierzmy nową planetę.
O, pomyłka jednak, <laughs> więc okej, lecimy do właśnie Gadgetronu czy coś takiego. I zaraz się ogólnie przekonamy. Kalebo 3, ulepsz Gravitron, by zwiększyć obrażenia. No dobrze. Otrzymywane przez tańczących przeciwników. No to wiem, to mniej więcej wiem. O popatrzcie, tutaj mam jakieś takie rudy, znaczy rudy. Rampy, nie wiem jak to nazwać, nie, rampy też nie.
Aby pokonać prezesa Dreka, nasi herosi potrzebowali pewnej rzeczy z Kalibo. Holo przebrania.
Okej, holo przybranie jakieś tak zwane, może będzie jakiś, może nowy wygląd, <laughs> pewnie tak, zobaczymy. Więc cóż, jesteśmy w siedzibie.
Wygląda na to, że Blargowie najechali sektor. Pewnie chcą się dorwać do zapasów broni Gadgetronu.
Uwaga do wszystkich pracowników Gadgetronu. Na terenie fabryki doszło do poważnego naruszenia bezpieczeństwa. Personel pomocniczy proszony jest o natychmiastowe opuszczenie budynku. Czekamy na przybycie służb.
Okej, popatrz, mam prawie wszystkie bronie jakie są. Jeszcze tylko brakuje ogólnie ile? 4 sztuki. Dobra, więc tak, z czego by tutaj postrzelać? To już niedługo wbijamy kolejny poziom tych dwóch rzeczy. Dudnika i Gravitronu. Więc może pana Zurkona puszczę, żeby był. A czekać, dużo to leci tego doświadczenia? Chyba nie za wiele właśnie.
Pan Zurkon
Nic nie leci. Chyba jak on bije, to dopiero wtedy leci może. Okej, może w takim razie dobijmy właśnie piłomiota.
przybył mordować.
Trzeci poziom, spróbujemy przynajmniej. Więc okej, zaczynamy.
Was zgniecie.
Zaczynamy, po prostu, tak wygląda nasza planeta ogólnie. Musimy zajść właśnie, o właśnie, mamy, nie wiem jak się nazywa, na tej desce do jeżdżenia, czy tam na tych butach naszych, nie pamiętam. Okej, musimy udać się do siedziby Gadgetronu, jest ona tam, więc właśnie chyba w tym kierunku idziemy.
Dla takich chwil.
A więc świetnie, mam taką nadzieję przynajmniej. Zobaczymy, jak będzie wszystko. Jak na razie coś mnie mocno one obiły strasznie, strasznie mocno.
Leci.
Pan Wojny załatwi sprawę w takim razie. A mam 2 punkty życia. I aż dziwne to jest moim zdaniem, bo dopiero co zacząłem. A już tak mocno oberwałem. Ale całe szczęście, jak sobie chwilowo radzę, tam tylko jeszcze jeden przeciwnik został, więc może mi się uda, a może mi się nie uda.
Te zębatki sterują mostem.
Spróbujmy je wprawić w ruch.
Ale udało mi się, całe szczęście właśnie. Więc most tak jakby jest, fajnie, wszystko fajnie.
Brawo, Ratchet. Odrzutnik to naprawdę przydatne urządzenie.
Tutaj mamy życie, trochę życia.
Znowu zaczęło mi PlayStation szumieć, nie wiem czemu, no ale cóż, tak czasami widocznie jest, tak czasami jest.
Jeden z członków załogi zapytał, czy nasz pakiet medyczny pokryje urazy doznane podczas ataku.
Znowu oderwałem niechcący.
Odpowiedź brzmi: być może.
Dobra, tu muszę sobie podgłośnić grę, bo nic nie słyszę chwilowo. Nie wiem czemu właśnie. Okej, więc tak, nic nas nie bije chwilowo. <laughs> Chwilowo. Okej, musimy udać się właśnie znaleźć laboratorium lub opcjonalnie pojechać po szynie, więc na razie... A no właśnie, szyny, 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 szyny. <laughs> Więc już wszystko jasne. Więc chyba...
Spójrz na tę szynę.
Aha.
Ciekawe, dokąd prowadzi.
Więc tutaj mój błąd, tutaj mamy szyny, a nie ten laboratorium. Myślałem, że to jest ogólnie laboratorium, bo tam tak jakby pokazywało, ale jednak chyba nie. Więc okej, od razu jestem tutaj, czekajcie, tam na prawo. Aha, laboratorium jest ogólnie w środku, rozumiem. Więc dobra, jak już tutaj jestem, to można jechać na szybko. Czemu by nie, może akurat coś fajnego zdobędziemy na końcu tych szyn.
Właśnie wpłynęła do mnie skarga, że ktoś zeżarł mojej asystentce kanapkę z tuńczykiem.
Zobaczymy.
Kanapkę, która była wyraźnie opisana. Dzisiejsza inwazja nie usprawiedliwia tak drańskich zachowań.
Okej, <laughs> to jest w sumie fajna sprawa to jeżdżenie. Dosyć łatwo ogólnie i ciekawe, gdzie my ogólnie dojdziemy. Idziemy w tym momencie o tutaj. No to kawałek drogi jest, ale może na końcu właśnie coś się fajnego kryje i pewnie tak właśnie będzie. Zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie po prostu pojedźmy do końca.
Użyj omniklucza.
A co tam było? Chyba coś do zniszczenia. Okej. I tutaj trzeba skakać na prawo. Tak, bo tam nic nie ma. Okej, więc jedzie. No nie! O, <laughs> no i lipa. A może?
Ratchet, zgłoś się. Jak sytuacja? Zdobyłeś holo przebranie?
O!
Nie, ale pracujemy nad tym. Musiałem załatwić kilka rzeczy.
Przyjęłam.
Aha, to jednak tutaj coś jest.
Powodzenia!
Chyba. Dobra, czyli tędy też się da. Fajnie, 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 fajnie. Więc okej, jednak nie przegrałem. <laughs> Jednak wszystko jest w porządku jak na razie. Ojajajajajajaj. A nie, okej, okej, okej. Wszystko gra, wszystko fajnie. Skok przeznaczenia. Skok jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. No i niestety ten ostatni nie siadł jak trzeba, ale no cóż, tak bywa. I jesteśmy na końcu szyn i w środku mamy...
Witamy w sali Mapotronu. Mapotron stworzono z myślą o odkrywcach, którzy chcą odnaleźć ważne obiekty w galaktyce.
Super, przydatna rzecz.
Okej, coś tutaj mamy właśnie. Tak zwany... Jak to się nazywało?
Nie wiem, zaraz sobie zobaczymy. Kolekcja kart. I mam tutaj jedną sztukę i mamy agenta Angelę Cross, znaczy się. Zestaw skompletowany, babska siła, dokładnie, fajnie, fajnie, fajnie. Nie wiem, weźmy sobie, wróćmy się, jej gadżety właśnie nasze i mamy tutaj, pewnie na samym dole będzie on, a może i nie, chyli zestaw, nie, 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 nie. Tak, ma potron, dokładnie tak, a tutaj co to jest? Transformator, gadżet, aha, okej. Harpun, a to wszystko jasne, więc okej, ma potron. Narastając się na konkretną częstotliwość atomowego pobudzenia, to urządzenie wyświetla na mapie wszystkie elementy posiadające własność fizyczną interesujące na mapie, powiadacie. O, proszę bardzo, proszę bardzo, wszystko wiemy, gdzie już jest. Elegancko, elegancko. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, że to zrobiłem i dzięki temu będę mógł sobie po prostu zdobywać wszystkie rzeczy na spokojnie. Znaczy tak, wiedząc po prostu, gdzie są, a no właśnie. Tam mamy na przykład złotą śrubkę. Tutaj pewnie też, tam są karty. Okej, wszystko fajnie, wszystko jasne, więc możemy stąd wracać. Więc trzeba pojechać właśnie tą taksóweczką i idziemy dalej, idziemy dalej. Bym tą planetę w tym odcinku chciał skończyć ogólnie, tak myślę. Dopiero minęło 7 minut, więc myślę, że się wyrobię na spokojnie. Więc okej, lecimy, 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 lecimy. Trzeba tych holo coś tam zdobyć, holo kostium, cokolwiek, mniejsza o to.
Ile razy mam powtarzać, że nie można urządzać imprez w sali gruwitronowej? W tej chwili się stamtąd zabierajcie. My tu mamy szturm na głowie.
Więc już zaczynamy. Musimy zajść tutaj na górę, więc może ja tutaj sobie na początek zajdę z protonem dudnikiem, powolutku. A nie, to tędy się idzie, aha, okej, no to może być tędy, co różnica.
Ochotnik w labie granatów fuzyjnych inicjuje próbę anihilacji.
Jak to anihilacji?
Ale o co chodzi? A mam ich pokonać, tak?
Załatwiony.
Nie. Tak, dobra. Tu sobie nowy dudnik, jeszcze jeden. Tak mi się wydaje, bo tam było, miałem wskazówkę lewo, prawo. Ogólnie. Ale co mi daje to lewe, prawo? Lewym się chodzi, a prawym no obraca. Tyle. <laughs> Dokładnie. Nie wiem, dobra, wiecie co, pokonajmy ich w takim razie. Może akurat za chwilę się skończy w tym stylu. Nie wiem, zobaczymy sami. Nie wyjdziesz stąd żywy. No to myślę, że wyjdę jakoś za chwilę. Dobra. Pokonamy ich wszystkich i może zaraz coś, zaraz się może skończy, coś w tym stylu.
Test zakończony.
Aha, udało się. Dobra, zakończyliśmy teścik.
Wyślijcie roboty strażnicze do sektora testowego pana Wojny. Nasze zapasy nie mogą wpaść w ręce blargów.
No i teraz właśnie robimy cel misji. Znajdź laboratorium z granatiku fuzyjnego. Myślę, że można w nich tutaj postrzelać, żeby się nie męczyć aż tak za bardzo.
Jak będę bardzo potrzebował, to sobie te levele broni wbiję w jakimś tam innym miejscu. A tutaj wszystko na spokojnie, aby po prostu iść przed siebie i do celu, do końca. Już powoli kończymy grę, ale jeszcze kilka odcinków na pewno będzie, tych 20, więc myślę, że nic nie wiem ile to wyjdzie, ale myślę, że chwilkę nam to zajmie. Tak obstawiam. Już ogólnie jesteśmy chyba dosyć daleko, ale okej, zobaczymy, zobaczymy. No i tak, ogólnie tutaj rzecz biorąc, mamy gdzieś... Aha, wystrzelałem się, okej, weźmy te roboty, może one coś tam zdziałają tutaj, chyba że nie, chyba że nie. Aha, nie trafiłem, okej. Dobra, mniejsza o to, tutaj poszedł piękny strzał i tutaj tak samo. Dobra, no to teraz na przykład sobie szybko z Predatora kilka jeszcze strzałów oddamy na ciebie. Przyjacielu, a no właśnie, znaczy nie przyjacielu.
Zamknąć wszystko!
<laughs> Wrogu.
Włączyć zabezpieczenia! Anulować piątkowy wypad na piwo!
Dobra, i popatrzcie, niby nasze, jak to się nazywa? Radytanium jest gdzieś tutaj, ale pytanie brzmi gdzie? O proszę, tutaj! I na mapie już nie ma. <laughs> Elegancko, fajnie, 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 fajnie. Bardzo mi się to coś podoba. Więc naprawdę uważam, że dobrze było tam od razu pójść. Na samym starcie. Tam z przodu jest karta, a karty trzeba zbierać. Karta to jest bardzo ważna rzecz, bo ja chcę tego żubra uzbierać, te wszystkie karty żubra i mam nadzieję, że w końcu mi się uda. Okej, więc tak, trzeba iść w tą stronę. Nie, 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 nie. A proszę bardzo. Niby nic, ale jednak schowana była, więc co my tutaj mamy? Może żubr? Nie, mrozer. Zawsze to mrozer. Dokładnie tak, więc wiecie co? Może sobie Novalis kupię na szybko. Albo nie, później, później, może jeszcze coś tam zobaczymy później, o, po prostu później, w takim razie. Jest! Przeżyłem!
Unicestwić.
Ale biją, ale biją skubance, ale one biją. Nie spodziewałem się tego, że tyle mi życia skuszą. A tu proszę bardzo. Proszę. <laughs> No cóż. Więc trzeba się właśnie poratować nieco. Czyli właśnie jak widzieliście przed chwilą, Pixel Rotator jest odpowiednią bronią do tego, więc dobra, tam sobie mam mało życia, to znowu na szybko tam do nich pójdę, tak jakby.
Ochotnik w labie Pilecytera.
Aha, test.
Rozpoczynam dezintegrację.
Okej. Dobra. Jedna kula. No czemu nie wiem czemu tam celowałem, ale okej, nic nie szkodzi. Mam mało naboi w sumie tego, to może lepiej nie marnować właśnie. I tak w sumie zmarnowałem. Weźmy za cytoru i tyle. Dobra. To łatwe, to jest strasznie łatwe. Ogólnie w sumie może nie jest takie łatwe, ale mam takie bronie, że nie ma co się
Test zakończony.
Broń i gadżety nie mogą wpaść w ręce wragów.
bać po prostu. Dobra, to znowu jest ten duży. No właśnie, chyba mam tutaj zapis, jak mi się wydaje, chociaż nie wiem, może po tym teście. Przed testem, tak?
Nie wiem, zobaczę to zaraz. Jeszcze tutaj nawet nie byłem. Aha! O jejku, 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 jejku. Gdzie ja jestem? W ogóle? Bo ja byłem tam na górze chyba przed chwilą, tak mi się wydaje, a teraz jestem tutaj na dole. <laughs> Ogólnie tutaj nic nie ma. Tak patrząc na co? Na to. A nie, my stamtąd zeskoczyliśmy chyba i tędy muszę iść. O, no właśnie, no właśnie. Test zaliczony, test zaliczony, więc świetnie. I tutaj już była walka z tym robotem. Okej, wszystko jasne. Mam trochę naboi dodatkowo, więc można postrzelać po naboi na przykład. Jeden strzał, tam dwa, jeden strzał wystarczył na tego. O, ale jest ich niestety więcej. Więc no cóż, trzeba pokonać wszystkich. I ciebie. Okej, naboje mi się skończyły. Może teraz weźmy sobie miota. Nie ma tu zresztą żadnej różnicy. Kartę sobie otworzę później. Idziemy przed siebie. No i siejemy zniszczenie. <laughs> Znaczy zniszczenie. No nie, no w sumie nie. Duży błąd na bazie. No cóż, niestety nie zgodzę się z wami, bo ja sobie poradzę. Tu no poradzę sobie po prostu. Kolejna karta. O ludzie, to jakieś, i to jeszcze jakieś takie inne wszystkie. Świetnie, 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 świetnie. Więc okej, doszliśmy do zapisu.
Te koła zębate pozwolą nam obrócić to pomieszczenie.
Tak jakby, bo ogólnie mamy koło zębate. Jest sklepik oczywiście. I zobaczmy, co takiego się właśnie teraz stanie. A stało się, jak widzicie, przylecieli przeciwnicy. Dobra, fajnie, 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 chyba tyle. Mam 24 tysiące, mogę coś kupić nowego, czy jeszcze nie mogę? Znaczy nie mogę. Owoconator. Ten promień zmienia przeciwników w bezbronne, puszyste, trawożerne stwory. Zaowocowanie owocy powoduje olbrzymią paradokslozję. <laughs> Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Na pewno kupię, jak będzie mnie stać. Ale to niestety jeszcze nie teraz. Nie zepchacie mnie, nie zepchacie mnie, nie ma możliwości takiej nawet. Dobra, jest ich dosyć sporo, więc może tutaj grawitronik taki właśnie by się przydało rzucić. I jeszcze jeden protonowy dudnik.
O rany.
O, i teraz szybko z pikselatora dobijamy.
Potrzebuję nanoteku.
No i o to mi chodziło. Tutaj z tyłu coś jest, nikogo nie ma, więc wszyscy już leżą, a ja mogę iść do góry i powoli zbliżam się do celu. W sumie nie wiem, czemu ja te śrubki nawet nie poszukałem tam, jak byłem przecież. Okej, w sumie mniejsza z nią. Ważne, żeby na razie karty zbierać, bo karty to właśnie, jak mówiłem wcześniej, żubry na przykład. Znaczy możliwość na zdobycie tego żubra. Okej, tu nic nie ma, znaczy tam wracałem, więc jadę dalej na tych właśnie szynach.
Przykre wieści.
I powoli do tego właśnie laboratorium tak zwanego się zbliżamy.
Wygląda na to, że nasza próba wezwania służb nie powoduje.
Okej, wszyscy pokonani prawie.
Informatycy twierdzą, że ktoś zakłóca łączność.
Prawie, prawie, prawie. Dudnik. Wbijam ten piąty poziom, może w końcu mi wpadną. Znaczy już prawie są, ale lecą strasznie wolno właśnie.
Jako że wyłączenie i ponowne włączenie urządzenia nie przynosi rezultatów, nasi specy od komputerów są bezradni.
No ale cóż, zawsze przynajmniej lecą.
Kolejny test.
Ochotnik w labie granatów fuzyjnych inicjuje próbę anihilacji.
Kolejny test. Okej. Hop, w C.
Cóż, no to zaraz zaczną beczeć z bólu.
O, Ratchet.
Udało mi się. Dobra, fajnie, cieszę się. No i tam z przodu są kolejni. Mam jeden nabój, to troszeczkę przymało. Chyba żebym wziął pana wojny i tutaj trochę przycelował. Jeden, może dwa, chociaż nie, no źle zrobiłem, ale mniejsza z tym. Chociaż jednego pokonać z tego bym chciał. A mniejsza o to. <laughs> Mniejsza o to. No to dobra, lawa cytorem i po sprawie myślę. Chociaż nie, bo patrzcie, niby strzelają we mnie z każdej strony, ale niby też tak nie za bardzo. Okej, wiecie co, biorę to. Bo tu jest statek, aha, no to jasne, nie ma co się bać, nie ma co się bać. Dobra, dobra, na spokojnie. <laughs> I wygram, po prostu, mam dużo naboi teraz. Ile tam szybko. O tak, spróbuję, o tak, dawaj, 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 dawaj. Nie, teraz jest za wysoko troszeczkę, ale może jeszcze coś ściągnie z tego. Jak nie, to nie, to zacznę od nowa. Zacznę od nowa chyba, ale cóż. Mniejsza z tym. Okej, zacznę od nowa, ale już teraz na spokojnie to wygram, bo teraz chciałem tylko coś wypróbować. Już sobie tak podejść na początku i postrzelać chwilę, z tego też nie jest takim złym pomysłem ogólnie. Że on jest tutaj nade mną, tak? Tak. Nie, to już mi nie siada. Dobra, uciekam stąd. Jeśli mi się uda ogólnie. Hop, biorę sobie życie. I nie wiem, strzelam, czekam, na przykład tak. Tam oni chyba mi tworzą te przeciwników, tak? Chyba tak. Dobra, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Bierzemy dudnika tutaj, żeby się nieco poduktować chwilę. I tamtego trzeba byłoby jakoś postrzelać sobie. No nie, zginąłem znowu. Dobra, to nie jest takie łatwe jednak. To nie jest takie łatwe jednak, jak mi się wydawało. Ale
Zniszczyć cel.
uda się, po prostu się uda za chwilę to zrobić na pewno. Nie wiem, czym z tego strzelam, nie o to mi chodziło. Dobra, teraz mamy gościa w ten sposób. Okej, pan wojny, 3 naboje, zawsze to 3 pójdą. Celne strzały, to się też liczy. Awansik na trzeci poziom, elegancko. Teraz tak, piklolator tutaj przy mnie, a ten mniejszy mi się przydał na chwilę chociaż, krótką, żeby coś tam przynajmniej zdziałać, obojętnie co. Tam już nie dosięgnie, ale tutaj zawsze coś się stanie. Ale tutaj mi duplikatów leci, cała masa ogólnie. Dobra, na blisko, na blisko, na blisko. No nie, no to mi nie pójdzie, bo zaraz znowu zginę. Uciekam, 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 uciekam ile wlezie. Dobra, lecę dalej, lecę dalej.
Sali puszystych króliczków przygotować się do zabawy z futrzakami.
Jest.
No brzmi całkiem, całkiem.
Poprawka, salę króliczków relokowano do sektora 12. Aktywuje protokół rozczłonkowania.
Oczywiście.
Ciekawe, czy mam zapis tutaj.
Ojej, jest ich więcej.
Jak tak, to fajnie, jak nie, to szkoda trochę, bo będę musiał robić od nowa, jak zginę. Chyba zaraz zginę. Ale może nie.
Jakby do mnie nikt jeszcze jakby nikt mnie nie trafił w tym momencie, gdybym przetrwał ten atak, to bym od razu poleciał na kolejny etap, tak jakby. Więc może zaraz się tak uda, tylko ten ogień jeszcze jest tutaj niestety nieszczęsny. Dobra, zobaczmy, gdzie mamy zapis. Mam nadzieję, że tutaj jak nie, no to szkoda trochę, no szkoda. Dobra, wiecie co? Najważniejsze jest to, aby pokonać ten statek na górze latający, więc ja już sobie w niego wcelowuję się. Tak jakby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nieważne ile, ważne, żeby pokonać. No i cały czas żyje, no i cały czas żyje, to nie jest taka łatwa sprawa. A piąty poziom będzie. Piąty poziom będzie. Tak myślę. Przynajmniej lecą mi karty i te doświadczenie. To też jakiś tam plusik jest mały, ale no mały niestety. Okej, Grawitron na przykład, dajmy go tam do przodu, żeby może ten statek zaczął tańczyć, ale chyba niestety nie za bardzo. Życie jest gdzie? Tu było życie po tej stronie. Dobra. Więc tak. Kolejny dudnik leci. No i nie wiem, jak mam ciebie pokonać, skubańku, co we statku. Po prostu nie idzie nic, nic a nic tu mi nie idzie. A czas leci jak burza po prostu. Dobra, wiecie co? Wymieniam karty, bo no tak, po prostu. Zobaczymy, mam 3 duplikaty tylko. Myślałem, że więcej. O proszę, 3 sztuki naraz, więc też fajnie. 17 duplikatów mam, znaczy się, pomyliłem się. To już mi wpadło 7 sztuk przez tą chwilę, tak jakby. Okej, tu fajnie to wygląda. Bladgiańska destrukcja bestia, już z nią walczyliśmy. Więc okej. Nie no, ja idę do przodu, może to jakoś mi się, może jakoś mi się uda po prostu. Przejść tam ten etap, coś takiego, nie wiem, obojętnie co, obojętnie co. Tam przynajmniej nie będą mnie tak mocno, mocno atakować.
Starych puszystych króliczków przygotować się do zabawy z futrzakami.
Po prostu przyjdą wszyscy po kolei.
No, brzmi całkiem, całkiem.
Atakuje mnie skubaniec. A myślałem, że takiego czegoś już tutaj nie będzie.
Poprawka. Starych króliczków relokowano do sektora 12. Aktywuję protokół rozczłonkowania.
Oczywiście.
Ale jest. No właśnie.
Ojej, jest ich więcej.
Dobra, próbuję, próbuję. Może akurat pokonam tych wszystkich tutaj. I mnie przeniesie dalej. Byłoby fajnie, ale najgorzej jest jeszcze tam przejść taki kawał. No właśnie, to jest jeszcze 4 punkty życia. One ognie nawet strzelają we mnie. Trudne to jest, to jest trudne. Ten statek pokonałbym i bym wygrał, naprawdę. I bym wygrał od razu, moim zdaniem. Dobra, do przodu, do przodu, do przodu. Jeszcze póki mam czas, póki mam czas. Gdzie było te życie? A wziąłem je, dobra, uciekam, uciekam. Dwa statki są, nie wierzę w to. Nie wierzę. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Szybko dudnik, szybko dudnik. Jest, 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 jest. Grawitron. Awansik, pięknie, piąty poziom. Izotopy pseudoatomowe wytwarzają chmurę subatomowej energii, które przeskakuje na najbliższego wroga. Świetnie. Dobra, strzelamy.
Wystrzelałem.
Jeszcze raz. Nie. Tak daleko jestem, tak daleko, już tak niewiele zostało chyba. Jest życie, jest życie, skok. No nie, już brałem je. O ja cię, trudne jak nie wiem to jest, trudne jak nie wiem. Nie wiem, czy mam ten statek pokonać, naprawdę nie mam pojęcia. Żadnego.
Unicestwić. Unicestwić.
Ale czymś trzeba. No właśnie, czymś by się przydało raczej. Byłoby fajnie, jakbym go zniszczył. Ale widzicie, nic a nic nie idzie, nic a nic. Ja rozumiem, że mam dużo tych naboi ogólnie wszystkiego tam, ale... Pokonałem go! To tak łatwo było teraz. <laughs> Dobra, lecimy po zwycięstwo, bo już nie mogę tego przegrać w tym momencie. Lecimy szybko, tak, poniszczymy najpierw, podlatujemy. <laughs> Idziemy do przodu. Tego dużego. Nie, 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 wracamy się, wracamy się, wracamy się, wracamy się, wracamy się. O, ja się, trudna sprawa ogólnie to jest to. Ale tak, bierzemy plazmo coś tam. Okej, leży? Nie. No strzelają we mnie wszyscy. O, tego jeszcze pokonać. Dobra, jeszcze jeden strzał. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. W tych trafię. O, proszę bardzo, jeszcze tak z jeden, może jeszcze jeden. Elegancko leży. No i już jest całkiem nieźle, już jest całkiem nieźle. Ojej, kolejny statek, nie wierzę w to. Naprawdę? A to dwa były, czyli ile? Ich tak ogólnie tam wszystkich. W sumie nie wiem. I co ja mam teraz zrobić? Daj tutaj na blisko, żeby we mnie nie strzelał tak w kółko. I myślę, że granaty fuzyjne jakoś dolecą tam do niego. Chyba są za daleko, chyba jest za daleko właśnie. Próbujemy jakoś o tak. Za daleko. Dobra, więc tak, może by tutaj Predatorem coś działać, ale chyba to też niezbyt pójdzie. No właśnie. Dobra, ale już jestem całkiem, całkiem mam dobrą pozycję w tym momencie, to może to jakoś wykorzystałbym. Nie no, nawet tym trzeba celować <laughs> niestety. Okej, bo on jest za daleko tak ogólnie z tego co ja widzę. Oberwał. Padł? Nie, <laughs> nie ma tak lekko, nie ma tak lekko. A no właśnie.
O rany. Potrzebuję nanoteku.
Chcesz owconator? <laughs> Na jednym jest twoje imię. Niedosłownie, to taka figura retoryczna.
Jest jakieś życie? Cokolwiek, cokolwiek, bo ja zginę zaraz. Znowu! <laughs> No nie, no, tam jest woda. No ciężko jest, powiem wam. O, jest życie, świetnie, świetnie, świetnie. Zawsze to coś, zawsze to coś. Podleciał bliżej? Jest bliżej, idę się za tą skrzynkę teraz schować. O, nie, jest dalej tak daleko, tak samo. Ale to jest miejsce trudne w tym odcinku. W tym miejscu znaczy się. Bo ja mogę na nich pobiec, ale to chyba mi nic nie da.
No właśnie, dobra, wiecie co? Nie ma to sensu za bardzo, muszę tam polecieć. Aha. Jestem po prostu geniusz. Dobra, wiecie co, wracam do was za... Albo nie, nie, no wracam do was za chwilę, bo już nie ma sensu tego, bo już to trzeba po prostu skończyć w tym odcinku, a i tak się tutaj tyle czasu, więc nie ma co. Tylko otwieram sobie karty jeszcze na szybko, jakieś tam nowe, kilka sztuk tam chyba jest. O, cały zestaw dodatkowo, fajnie. Mamy kolejne nazbierane. Więc dobra, wiecie co? Zaraz do was wracam, więc słyszymy się za chwilkę. Okej, jestem z powrotem. Udało mi się pokonać właśnie te dwa statki, czy tam trzy, te wszystkie statki chyba. Więc teraz powiem wam, że najlepiej byłoby ogólnie pokonać jeszcze tych dwóch na szybko. Znaczy tych dwóch, tych co mi tutaj strzelają, albo nie. Idę tam przed siebie, skończę tą misję i będzie po sprawie.
Ochotnik w sali puszystych króliczków przygotować się do zabawy z futrzakami.
Ha, no brzmi całkiem, całkiem.
Poprawka, salę króliczków relokowano do sektora 12.
Jeszcze by tutaj nie zginąć.
Aktywuję protokół rozczłonkowania.
Oczywiście.
Bo już tutaj tamte statki mnie nie strzelają na całe szczęście. O, proszę bardzo, awans piąty poziom. Każda impreza kończy się wybuchowym finałem dzięki nowemu Nirofetti w Growi bombie. Okej, zobaczymy sobie to za chwilę. Popatrzmy, popatrzmy. I jest właśnie, jak widzicie, znaczy jeszcze nie widać. Na koniec. <laughs> Doczekam się końca, mam nadzieję, że tak. Gdzieś długo to działa ogólnie. Jest wybuch na koniec, po prostu. Mamy wybuch w takim razie, dobra. Więc ja już tutaj biorę się za wygrywanie, o tak powiem. I tyle tam, nie ma co tutaj się bawić z nimi. Pokonam ich na szybko i będzie po sprawie. Nie chcę zginąć, bo już jestem naprawdę daleko. Pokonam tamte wszystkie statki, więc to już jest całkiem niezły wyczyn. Ogólnie bardzo dobrze. W sumie troszeczkę zginąłem tyle razy, bo tak dużo kasy wpadło tam. Cała masa, po prostu cała masa. Więcej, no dużo, strasznie dużo. Dobra, tu jest niebezpiecznie dosyć. Ojej. Jak nie zabiją te potworki małe, to się zdenerwuję, naprawdę się zdenerwuję. I to strasznie. Okej, okej, okej. Mam 4 naboje. Raz. Mamy kartę nową. 3. 4. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Tego z ogniem trzeba zniszczyć. O, jacie, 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 jacie. No, ogień się kończy. W sumie nic nie szkodzi. Nie, to trochę szkodzi, ale bym wolał go mieć. O, może tak właśnie powiem. Dobra. I awansik, pięknie, mamy życie dzięki temu. Jest! Uhu, żyję, elegancko, przeżyję to, przeżyję.
Test zakończony. Firma Gadgetron dziękuję za udział W testach uzbrojenia twój 10% ukłon zniżkowy zostanie przesłany w ciągu 5 do 7 lat.
Dobra, świetnie, znaleźliśmy laboratorium, więc bardzo się cieszę z tego powodu.
Dobra, skoro mamy ten koszmar za sobą, znajdźmy tor deskolotkowy. Jest niedaleko.
Porozmawiajmy.
Okej, zanim to zrobimy, mamy kolekcję kart oczywiście, całą masę tych kart chyba. Jedna nowa, tylko jedna, trzy nowe. <laughs> Dobra, fajnie. Kolejny zestawik, granatnik Predator zdobyty na maksa i dodatkowo mam w tym momencie 22 duplikaty, więc naprawdę dużo, więc mogę to sobie powymieniać, ale zrobię to później. Czemu by nie? Co za różnica znaczy się? Mam tak jakby 4 karty dodatkowo, więc w sumie zrobię to właśnie potem. O, właśnie, tak, więc dobra. Porozmawiajmy jeszcze sobie na szybko, czekajcie, tutaj coś jest. Jest. Tylko gdzie? Tędy. <laughs> Aha, filmik, okej.
A, nie wierzę! Ratchet i Clank tutaj, w Gadgetronie. Nazywam się Wendell Lumos i jestem prezesem tej zacnej firmy.
Jestem wielkim fanem pańskiej broni. Panie Lumos, ratujemy z Clankiem galaktykę. Potrzebujemy jednego z tych holoprzebrań.
A, mamy problem z dostępnością produktu. Przeklęci blargowie napadają magazyny. <laughs> To błahostka, nie trzeba jej nagłaśniać w mediach. Mamy prototyp, ale przekazaliśmy go na nagrodę w zawodach deskolotkowych.
Przyjmujecie jeszcze zawodników?
Oczywiście, ale jak widzisz, mamy tu mały problem z nadmiarem wody. Blargowie zbombardowali nam zaporę. Nie masz czasem ze sobą hydrodyslokatora, co?
Okej, wygraj wyścig deskorolek i wtedy zdobędziemy zapewne ten właśnie kostium, zbroję czy cokolwiek. W takim razie, dobra, zrobimy to w następnym odcinku. Jeszcze tutaj na sam koniec weźmy sobie Raritanium, a na początku kolejnego zakupimy sobie nową broń i pewnie jeszcze coś ulepszymy. W takim, jeśli da się tutaj w ogóle? Nie da się tutaj, o ja myślałem, że się da. Okej, no to tam, gdzieś tam, gdzie dojdę. W takim razie, dobra, jeśli wam się to spodobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Wpadźcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!